Rynek karawaningowy bardzo się rozrasta, tak samo rozrastają się firmy, które na tym rynku działają już od kilkunastu lat. Jedną z takich firm jest firma Balcamp, która na rynku działa właśnie 11 lat. To jest bardzo dużo, bardzo dużo w tej firmie się zmieniło. Bardzo się ta firma rozrasta i ma olbrzymie plany. Obok mnie Krzysztof Lubian, dyrektor odpowiedzialny za produkcję właśnie w firmie Balcamp.
Witam Państwa, miło mi bardzo.
Krzysiu, witamy Ciebie serdecznie. Długo Ciebie na naszej antenie nie było. Mam nadzieję, że widząc tutaj to, co się dzieje na placu, będziesz miał o czym dzisiaj opowiadać. Ten materiał chciałbym poświęcić Waszej firmie, czyli żebyś zaprezentował ją, co tutaj robicie, co klient u Was może zamówić i z jaką jakością usług się po prostu tutaj spotka.
Jasne, Sebastian. No tak jak wiadomo, specjalizujemy się w zabudowach blaszaków na bazie Mercedesa Sprintera, Mana, Volkswagena Craftera i Fiata. Też opowiem dzisiaj o nim. Żeśmy weszli z powrotem w Fiata, także mamy coś do pokazania ciekawego.
O, tak.
Balcamp zawsze słynął z gwiazdy, także no tutaj bezapelacyjnie.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Za mną, tu z tyłu, wszędzie Mercedesy są poustawiane, Many są kolejne, Volkswageny wyprzedane, pojechały, czekamy na zamówienie samochodów, na puste bazy. No ja miejmy nadzieję, że do końca roku zjadą, no to będziemy na nich budować.
Ale był taki moment, że many przeważały, nie?
Tak, Many sprzedawały się, można powiedzieć, jak świeże bułeczki. Jest teraz w tej chwili problem z powodu pandemii, z powodu innych warunków, że jest z dostępnością bazy, no jednak Many mają branie z napędami na cztery koła. Bardzo dobrze nam się te samochody sprzedawały. No można powiedzieć fenomenalnie, naprawdę super. Nie?
No ale myślę, że Mercedesowi bardzo pomógł dwulitrowy silnik.
Jak najbardziej, tu masz rację, weszła akcyza, wiadomo, na kampery powyżej 2 litrów. Teraz Mercedes wyprodukował te dwulitrowe jednostki, które sprzedają się też bardzo dobrze. A teraz wyszedł nowy Mercedes 4x4, dwulitrowy, 190 koni, o 160 kg lżejszy jest, o 170 kg lżejszy napęd jest.
O!
Także no teraz mogę otrzymać na dniach 4 sztuki. Zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. Będzie tak samo wysoko postawiony jak na Oberrainerze był na napędzie, także myślę, że samochód warty na dwóch turbinach, samochód warty polecenia do zabudowy. Nie?
Ale ja myślę, że temu pojazdowi poświęcimy jakiś oddzielny materiał, a teraz opowiedz, co u was się dzieje, co u was może klient zamówić.
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Może zamówić w tej chwili sobie termin na zabudowę, który w tej chwili nie jest łatwo się u nas, nie jest krótko się do nas dostać.
No nie jest chyba łatwo teraz. Nie jest krótko, nie jest krótko.
Przyjmujemy zamówienia na marzec, kwiecień przyszłego roku 2023.
W czasach, jak mówiłem, realnej zabudowy to jest 5-6 tygodni, maksymalnie klient wybiera kolorystykę, klient wybiera sobie urządzenia. My na tej zasadzie wtedy tutaj robimy specyfikację, wizualizację, projekty, rysunki 3D i wtedy zabudowujemy, dogadujemy kolorystykę, dogadujemy ofertę, wszystko tak jak powinno być.
Ja myślę, że tutaj warto dodać to, że już na swoim terenie macie swój sklep, w którym klient nie musi szukać po całej Polsce, tylko może bezpośrednio u was znaleźć produkty do zabudowy, czyli lodówki, klimatyzatory i praktycznie wszystko.
Tak. Jak najbardziej, zgadza się. Zgadza się. Przy wydaniu kampera gotowego klienci u nas mogą zakupić artykuły typu sztućce, krzesełka, inne gadżety do pojazdu, które no po prostu są niezbędne, żeby tu nie wyjechał po prostu na pusto. Sklep się mocno rozrasta, sklep zaczął mocno funkcjonować. Mam nadzieję, że no, im więcej będzie towaru, tym będzie więcej możliwości do wybrania tych produktów i w ogóle, nie?
Ale Balcamp słynie również z tych swoich podnoszonych dachów.
Tylko i wyłącznie, tak? Jesteśmy...
Znaczy nie tylko i wyłącznie, <laughs> ale rzeczywiście słyniecie z tego, macie bardzo fajny kształt tego dachu i...
Tak, na Mana jest inny, na Mercedesa jest inny. Podnosimy te dachy, teraz zmieniliśmy koncepcję jednego dachu na Mana, żeby markiza była bardziej schowana do środka. Będzie nowy dach, zaprezentujemy go może w przyszłym miesiącu już.
Aha.
Także no, zmieniliśmy trochę specyfikację tego dachu, także no, myślę, że będzie dużo lepiej niż do tej pory, nie?
No dobrze, Krzysiu, ale my tak tutaj teraz na sucho opowiadamy, to może przejdźmy się po zakładzie i pokażmy, że tutaj rzeczywiście produkcja tętni, tak.
Proszę. Jasne, na sucho, na sucho, no. Jasne, Sebastian, tutaj produkcja właśnie. Teraz możemy wykorzystać chwilę przerwę, bo pracownicy wszyscy mają przerwę śniadaniową. Tutaj jesteśmy w hali, gdzie tutaj już jest hala, można powiedzieć, przygotowawczo-zdawcza. Mamy 4 jednostki tutaj przygotowane do wydania na przyszły tydzień. Mercedes Sprinter 7-metrowy i 6-metrowy MAN z tyłu, je zaraz pokażę, i 7-metrowy MAN i 740 Sprinter Max Long, no, na którym uważam się najbardziej ładnie, najlepiej się buduje, nie?
Czyli każdy pojazd inny, nie? Tak naprawdę.
Każdy pojazd inny, każdy pojazd inny, każdy pojazd, Sebastian jest innym pojazdem. Tu jeszcze, przepraszam, no bo jeszcze wiszą kable, jeszcze kończony.
Ale no to wiadomo, to jest produkcja, także tutaj...
Tak, tu jest produkcja, tu jest samochód wykonany dla klienta spod Warszawy, zabudowa w fornirze, bardzo ciekawy układ w środku. Przy następnej okazji, jak będzie już naprawdę gotowy, tak jak rozmawialiśmy, pokażę go od środka, co i jak, żeby już na czysto, z poszerzeniami z tyłu, łóżko w poprzek, dużo miejsca w przestrzeni w tym pojeździe, też z podniesionym dachem. Tak jak mówię, to łóżko u nas u góry dla dzieciaków, z tyłu dużo, dużo dla dorosłych, także no mówię, no wszystko od A do Z. Pojazd 7-metrowy, za nami MAN, przepraszam.
Ja pamiętam, że w pewnym momencie weszły u was te łóżka właśnie opuszczane u góry, nie?
Proszę, tak. Tak, zamawiam je z firmy z Włoch, robimy je tutaj pod zamówienie.
Tak.
Pasują tylko do naszych dachów wyłącznie, z tego względu, że no, my jak zrobimy tą nadstawkę, no to tam mamy około 60 cm pomiędzy dachem a opuszczonym łóżkiem, że nie ma tej klaustrofobii, że można się po prostu fajnie wejść do środka, położyć, wyspać. Także typowy blaszak na 4 osoby maksymalnie no wystarczy super, nie?
Dobrze, no to tak, to jest ta część taka doposażeniowa.
Doposażeniowa, tu zaczynamy budować, wycinamy okna, zakładamy zbiorniki na wodę, ogrzewania, zbiorniki na szarą wodę, a wtedy zjeżdżamy na dół na wykończenie. Zaraz też przejdziemy do tamtej hali, nie ma żadnego problemu.
To co? To idziemy na dół.
Idziemy na dół, nie?
Bo oczywiście tym wszystkim pojazdom, o których tutaj już które pokazujemy, to poświęcimy oddzielny materiał. Też będziecie mogli sobie dokładniej obejrzeć to, co jest właśnie tutaj budowane.
Jak najbardziej. Teraz tutaj jeszcze mamy na podwórku inne marki.
No właśnie, co robią tutaj <laughs> takie pojazdy, bo
Knausy i inne Hymery robią. Mamy tutaj, prowadzimy oczywiście serwis od A do Z, nie?
to tak powoli sobie...
Z marek innych firm, także no tutaj klient musimy założyć stopy stabilizacyjne, dołożyć klimatyzację, dołożyć, w tamtym 2 tygodnie temu dołożyłem klientowi butlę, zbiornik pod spodem na LPG, bo nie chciał używać zwykłych jedenastek. Także no dołożenie klimatyzacji, paneli słonecznych, przetwornic, akumulatorów od A do Z.
Czyli normalny serwis doposażenia pojazdów fabrycznych i
Od A do Z. Na każdym pojeździe, stary, nowy, tak, używany, nieważne jak, ważne po prostu, żeby po prostu no, klient był każdy zadowolony. Mam na dole też dwa kolejne inne niż balkampowskie samochody. Także no można by było.
tutaj myślę, że warto pokazać, bo i ta piękna Integra Knausa i to ten pojazd, do którego się zbliżamy, czyli piękna Integra Hymera, no to co one tutaj robią, ja byłem w szoku.
No, co tutaj robią? Są nowe pojazdy, są nowe pojazdy, klienci pokupowali nowe pojazdy, no i narzekają troszeczkę na wygłuszenie, na trzeszczenie tych plastików, które tam są pomontowane, sufity.
<laughs>
No i klient zażyczył sobie, że oryginalny nowy sufit zmienić na materiałowy, tak jak wykończony jest u nas w samochodach. Co też faktem mnie zdziwiło, że no takie rzeczy nie wiedziałem, że po prostu
No tak, bo pojazdy 700 tysięcy, 800 tysięcy, ale...
nie powinny być. Możemy nawet do niego zajrzeć, bardzo z chęcią wam go pokażę, no bo sam jestem po prostu w szoku, jaka są opinie klientów. Klient nie narzeka na samochód, ale proszę zobaczyć, no przepraszam, bo tutaj jest jeszcze mydło i powidło, można zobaczyć, jest po prostu sufit, jest w oryginale, a z tyłu zakładamy materiały, także no coś ciekawego, no jest, przebieg samochodu jest 1200 km. Tu klient, no wiesz, po swojemu chciał założyć, no tak wygląda oryginalny sufit Hymera. Ja nie miałem nic tutaj przeciwko, bo to jest bardzo ładnie zrobione, wszystko fajnie.
Tak, tak. Tak, oczywiście.
No ale no tu wykładamy oryginalny sufit drugim oryginalnym naszym sufitem, nie? No coś ciekawego.
Aha, no, czyli Balkampowski.
Balkampowski design, materiał klient sobie wybrał, będziemy obszywać, zdejmować cały pulpit, kokpit, będzie w skórze zrobione wszystkie, tak, cały tego, wszystko będzie porobione, nie?
A, w skórze, tak, tak.
Co dalej?
No myślę, że nie często coś takiego się zdarza, że to już jest bardzo wymagający klient i dlatego albo po prostu zauroczyły go wasze pojazdy.
Nie. Zgadza się, przepraszam.
Chciał mieć trochę większy, no to sobie kupił Hymera.
Tak. Tak, no klient od 3 lat chodził na rynku, do nas na targach przychodził, miał od nas kupić pojazd. Niestety no zdecydował się na coś większego, dla bardziej rodzinnego.
Tak.
No i nie wiem, czemu właśnie się pojawił u mnie, no zdarzyło się, że trzeba go doposażyć, nie?
Zauroczyły go wasze pojazdy pewnie.
To na pewno. Co dalej?
To idzie.
No jesteśmy też szczęśliwymi posiadaczami nowej lakierni. Nie byłeś u nas, Sebastian, już jakiś czas temu.
O, właśnie. O, rzeczywiście, rzeczywiście.
Jest tutaj no i tu mamy niespodziankę, no nietypową. Zapraszam do środka.
To ja pierwszy wejdę.
Mamy nietypową niespodziankę. Jest komora lakiernicza, w której wszystkie teraz elementy, dachy malowane są tutaj pod zamówienie. Tak jak widzisz, no tutaj nie miało nic stać, tak jak dzisiaj szef rano mówił, nie miały być samochody żadne robione, no ale jednak tutaj za nami stoi nasza...
Ale powiem, że no inwestycja... Gratuluję takiej inwestycji, bo rzeczywiście dużo elementów, które wy robicie, to trzeba polakierować właśnie.
Tak, ułatwia czas. Ułatwiło nam czas, przyspieszyło nam schnięcie dachów. Inaczej są, no wychodzi to inaczej niż po prostu tak jak do tej pory to robiliśmy. Naprawdę potrafimy dobrze polakierować 6, 7, 8 dachów w tygodniu, przygotować, oddać na gotowo. Nie?
Dobrze, powiedz mi, czy tutaj te elementy drewniane również malujecie?
Jak najbardziej, wszystko tu jest polerowane, robione, malowane.
Też tutaj, tak? Czyli z tej starej lakierni już jest wszystko tutaj przeniesione?
Wszystko, nie ma starej lakierni, nie istnieje, zrobiła tam się teraz tapicerownia, nie ma już takiego słowa jak stara lakiernia, jest komora, także...
Aha. Aha. Dobrze. To słuchajcie, to gratuluję tej inwestycji. Idziemy dalej. Krzysiu, opowiadaj, bo tutaj jesteśmy dopiero w połowie.
Tak, no już jesteśmy w połowie, no jeszcze tutaj przed tobą stoi nasza wisienka na torcie. Kończymy teraz dla klienta też z południa Polski monokoka na bazie Sprintera 4x4, który no już jest praktycznie na wykończeniu. Teraz w przyszłym tygodniu będzie malowany pod kolor kabiny.
Aha.
Zawsze nasze monokoki u nas miały rację bytu, ale teraz mam zamówienie na 4 sztuki, naprawdę może 5 się uda, na 4, 5, 4 sztuki w tym roku, żeby zrobić. Nie wiem kiedy, co i jak, ale no myślę, że damy jakoś radę, nie?
Dobrze, tak jak kiedyś wyróżnialiście się tym, że byliście chyba jedyną firmą zabudowującą sprintery, tak w pewnym momencie weszliście z tym swoim konceptem, projektem monokoka, który pamiętam, że w Düsseldorfie cieszył się dużym zainteresowaniem, nie?
Tak. Tak, cieszyło się to dużym zainteresowaniem. Zrobiłem teraz też na Holandię 3 sztuki. Bardzo fajny, typowy, własny design przez klienta. Naprawdę coś ciekawego, ciekawego.
Dobrze, uciekamy z lakierni i idziemy...
Uciekamy z lakierni, idziemy na halę produkcyjną, gdzie dzisiaj też postawiałem, akurat udało się powstawiać samochody przed twoim przyjazdem, trochę posprzątać oczywiście, no bo to tak wiesz. No jest.
Jest przed nami, no właśnie, tak jak mówiłem na początku naszego spotkania, Balcamp odnowił sprawozdania na Fiaty, Citroeny, Peugeoty, zajął się właśnie tą grupą.
No właśnie, no właśnie.
No i budujemy tutaj dla klienta, akurat udało się z Trójmiasta zabudować taki pojazd. A bardzo ciekawy.
To jest na używanym pojeździe.
Tak, to jest używany pojazd, dostarczony przez klienta. Będziemy wymieniać podstawy, będziemy wymieniać na obrotnice, fotele, budujemy od A do Z. Cały design w środku, który tutaj jest, to wymyślił sam klient.
Aha.
On wybiera kolorystykę.
Oczywiście z waszymi tam poradami drobnymi.
Tak, znaczy naszymi oczywiście poradami, ale pełen design, co tutaj, tak jak Państwo wiecie, że u nas można i fioletowy, i zielony zrobić samochód. Klient sobie wybiera, tak lubi, tak chce, tak ma w domu, czy tak mu się podoba. Chce mieć jasny środek, więc ściągamy dla niego specjalne okleiny, pokazujemy, co możemy, czego nie możemy. Ciekawy, bo szerszy od Sprinterów, inaczej się montuje.
Tak, no dokładnie właśnie.
Rynek europejski, no, korzysta tylko z Fiatu, tak? To więc tak to wygląda, tak?
No. Dokładnie tak, ale powiem, że teraz już te proporcje są już zachwiane. No jednak przez te problemy Fiata jednak wykorzystuje to Sprinter, jeszcze tym bardziej z silnikiem dwulitrowym i oczywiście MAN, który u was też królował w pewnym momencie.
Tak, są zachwiane, jasne. No na pewno. No tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, tu jest i piekarnik gazowy zamontowany i osmozę teraz montujemy. Mamy bardzo dobry kontakt, zapomniałem tego pana, co gra na saksofonie, jak się nazywa.
O. Tak, ja.
Od niego biorę tą osmozę, bardzo mi zdaje egzamin. Także no, Fiat na ukończeniu. Dzisiaj...
Ale widzę jeszcze akumulatory LiFePO, czyli Enerbloka.
Tak, to jest... Tak, Enerbloka LiFePO montujemy Liontrona akumulatory i zwykłe AGM też montujemy bez żadnego problemu, tego głębokiego rozładunku.
Ale czy zauważasz taką tendencję wzrostową w zainteresowaniu LiFePO?
Bardzo, bardzo. Co drugi klient bierze LiFePO 4. Są to większe koszta, no bo wiadomo, są to droższe akumulatory, dużo droższe.
Tak, ale one dużo więcej dają, nie?
Dużo więcej dają, można tak jak telefon rozładować się kilkaset razy, nie tracąc swojej gwarancji żywotności, można na tym popracować, także no.
Tak.
Ostatnio miałem dwusetkę Liontrona do tego przetwornicy Dometica, bardzo dużą, tą największą DSP 3512 chyba T i klimatyzacja na 230 chodziła 2 dni.
Aha. Bez problemu.
Bez wyłączenia się, bez braku prądu, nie?
No tak, tak. Ale z solarami dodatkowo.
Solary były, zasilane były solarami, ale no akurat no, to była taka pogoda też nie bardzo tutaj, ale wiadomo, no proszę.
No dobrze, Krzysiu, czyli jesteśmy tak, co tutaj się dzieje w tej hali?
W tej hali już robimy wszystko na gotowo, tak jak byliśmy w tamtej hali, zjechały, tej, będzie ocieplane są pojazdy, wjechał Sprinter 740, Sprinter 740 i MAN 7-metrowy. Akurat trafił się MAN bez napędu, 4x4, rzadko się zdarza. Wszystkie mają dachy założone, akurat ten Mercedes jest tutaj, co u nas stoi z dachem oryginalnym z Mercedesa, nie jest podniesiony przez nas.
Tak, tak.
Tak klient sobie zażyczył, też mu zamontujemy, jesteśmy w stanie zamontować to łóżko opuszczane z przodu. Będzie troszeczkę mniej miejsca, tak, będzie mniej miejsca do wejścia, ale no damy radę bez żadnego problemu.
Aha, zmieści się, tak? Aha. Tak, tak.
Samochody przygotowywane, wiesz, że na halę zaraz przyniosę chłopakom projekt, rozpiskę, co mają być na tych samochodach, co ma się znajdować, jakie urządzenia, jakie materiały. Samochód w tym momencie jest ocieplony fajną Izolacją Alufox. Izolacja lekka, wytrzymała, dobra. Mamy też drugą izolację, tą Armaflexa, tą czarną XPS-a.
Tak, tak, tak.
Przeważnie dajemy to dużo ludziom na zachodzie, sobie życzą, tylko że wiadomo, waga. Tutaj mamy 27 metrów kwadratowych izolacji, idzie na takiego Sprintera. To pomiędzy, a pomiędzy Armaflexem a Alufoxem może być różnicy nawet 15-17 kg.
No to już jest konkretna waga.
To jest bardzo duże, no tu też mówię, mamy też nowe ławki, które po prostu z OKB, z firmą OKB, żeśmy wspólnie opracowali patent i bardzo fajne, bardzo wygodne fotele.
O, to jest tak. To też o ławkach sobie powiemy, ale w innym materiale.
Mhm.
Dobrze, to i tutaj jest ta tak jakby wstępna.
Hala, taka wstępna hala.
Tak.
Mhm.
Prowadź dalej, gospodarzu.
Nie ma problemu, no mówię, tutaj także 4 na dole, 4 u góry i
Czyli jednocześnie, tak widać, to 9 pojazdów, tak?
9, tak, 9 pojazdów.
Się tutaj produkuje.
Tak, no tak jak wspomnieliśmy, w tym roku ruszamy z inwestycją nowej hali, nowego sklepu, nowego serwisu. Zobaczymy, jak to wszystko, jak Bóg da, jak to pokaże.
No tak, czasy znaczy te czasy tego rozwoju karawaningu sprzyjają. Miejmy nadzieję, że nic się tam globalnie nie wydarzy, to
Tak, no nam naprawdę tutaj nie jestem jako ja sprzedawca i kolega, no po prostu mamy pełne ręce roboty od czasu wybuchu wojny, troszeczkę jest tego mniej, ale no tutaj my nigdy nie będziemy mieli zastoju.
nie narzekacie na brak pracy.
Nie, na brak pracy, nie. Przed nami wielka stolarnia, przygotowane stoły, akurat tak jak mówię, chłopcy, jest pełno ich na hali, ale mamy przerwę, mamy i nowe maszyny CNC.
Dobrze. Ale specjalnie tak zrobiliśmy, żeby im nie przeszkadzać tutaj.
Tak, żeby nie przeszkadzać, żeby nam się nie krzątali, nie wiercili, nie piłowali.
Tak.
Także no, produkcja pełną parą. Ja jestem zadowolony. Pan Marek Walicki, właściciel firmy, kupował w tym roku, robiliśmy bardzo duże inwestycje.
No właśnie, pokażmy te maszyny, w które żeście inwestowali.
Tak jak przed chwilą pokazywałem wam nową lakiernię, komorę lakierniczą, żeśmy pokupowali nowe CNC, maszyny do wycinania. Jedna, to jest druga.
I co tutaj się odbywa na tym, co tutaj...
Tu od razu przygotowujemy, to jest oklejniarka, tak.
To jest okleijarka, tak?
Tu mamy maszynę CNC, która przygotowuje od razu płyty.
Tak, tak.
Pani Ola, która jest w biurze, robi projekt, chłopaki go wrzucają do programu, maszyny same pracują, wycinają meble dla chłopaków, reszta składa te meble. Może nikt się nie może, maszyna się nie myli.
Aha. Czy jesteście w pełni samowystarczalni w chwili obecnej, tak?
W tej chwili obecnej tak.
Już nie musicie świadczyć, znaczy korzystacie tam z jakiejś pewnie...
Nie. Jakiś oczywiście z niektórych takich, tak jak mówiłem, zakładów tapicerskich, tutaj zaprzyjaźnionymi z nami.
Tak. Tak, tak. No ale to widać tą waszą jakość tej tapicerki, te skóry, to wszystko jest tak dopracowane, że...
No, mamy tutaj właśnie zaprzyjaźnionego kolegę, który robi naprawdę dobrą, świetną robotę moim zdaniem, nie?
Tak. No ale myślę, że to jest taka współpraca, że wy mu wymieniacie się tymi doświadczeniami i to jest udoskonalane cały czas.
Tak, tak. On ma sam swoje pomysły, też mi dużo podsuwa, pomaga, także razem wspólnie jesteśmy tu stworzyć naprawdę coś fajnego w środku, nie?
Dobrze, tapicernia? Idziemy, tak?
Tapicernia, możemy zobaczyć, jak tam wygląda. A tu akurat jest taki długi stół też, gdzie wiązki rozkładamy.
O właśnie, aha, to już sami wiązki produkujecie.
Tak, tak, no już staramy się robić sami.
Ale to dobrze, to poczekaj, zatrzymajmy się nad tym tutaj tematem, ponieważ wiemy, że
Mhm, mhm.
Znaczy w czasie wojny w Ukrainie, przez tą wojnę dowiedzieliśmy się o tym, że bardzo dużo zakładów, jest kilka dużych zakładów na Ukrainie, które produkowały wiązki do tych samochodów osobowych.
Tak, i w tej chwili fabryki stanęły, tak, fabryki stanęły, przez to jest deficyt pojazdów bazowych na rynku polskim i na rynku niemieckim, czy gdzie indziej po prostu, no i no...
I przez to właśnie, no dobrze, ale czy w związku z tym wy macie już tak opracowane te wiązki, że przyjeżdża do was załóżmy jakiś tam 7-metrowy Sprinter, wiecie, że już taką wiązkę podstawową oczywiście można do niego przygotować, tak?
Tak, podstawową. Jestem prawie gotowy w 95%. Aha. Jeżeli klient nie za dużo nie wymyśla, nie pozmienia mi urządzeń, to 95% od razu mam przygotowane, kable wchodzą do środka, także żadnego problemu.
No to wiadomo, to wiadomo. Dobrze, idziemy dalej.
No nic, mówię, tak jak kiedyś była nasza lakiernia przygotowana, o, jest nowa prasa membranowa. Tu na przykład mamy gotowe meble już wycięte na kolejny samochód z maszyny CNC, tylko wystarczy do składania na kolejne auto. Tak mamy posegregowane, tu są fronty, tu są stoły przygotowane. No tapicernia jak zwykle jest lekko bałaganu, to przywamy materiały, sklejki.
No ale tam, gdzie się pracuje, tam jest bałagan. No nie.
Tak, to jest bałagan, no ale no wszystkie materiały, wszystkie, które tu leżą materiały są zamówione stricte pod klienta, my nie zamawiamy sobie nic, tak po prostu. Teraz my będziemy budować dla siebie samochód jeszcze jeden Citroena, co ciekawostką będzie, bo nie wspomnieliśmy o naszej wypożyczalni, która teraz rusza.
No właśnie, to już...
No, myślę, że na majówkę już będzie u nas dostępny MAN, gdzie klienci, bardzo dużo było pytań zawsze, czy możemy najpierw u pana wypożyczyć samochód, żeby u pana taki samochód wybudować, tak? Staramy się, żeby taka możliwość była i od maja będzie taka możliwość. Będzie piękny MAN z napędem 4x4, gdzie zostanie udostępniony klientom, będzie
Jeżeli ktoś chce zamówić, to po prostu będzie mógł wcześniej przetestować, tak jakby sprawdzić waszą jakość i wykonanie.
tak, przetestować, wróci do mnie, tak, oczywiście, wrócić, powie, czy chce safe, czy nie chce safe, czy chce szafkę na lekarstwa, czy chce to, czy chce tamto, tego nie chce, tu rezygnuję z tego i możemy budować, nie ma żadnego problemu, nie? Także no tak to wygląda, nie? Wypożyczalnia, mam nadzieję, ruszy od 1 maja pełną parą, będziemy mieli 4 pojazdy na wypożyczalnię, będzie można się zgłaszać, będzie osoba wydelegowana od tego, na pewno ja, także będę musiał się tym ogarnąć, też zająć, no mam trochę na głowie, ale dam sobie radę, prawda?
Mhm. No oczywiście, Krzysiu, ja widzę, że ty się spotykasz z coraz większą ilością zadań, ale dajesz radę.
No nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych.
Także jesteś odpowiednią osobą na odpowiednim stanowisku.
No myślę, że tak jest, no.
Co, prowadź dalej, tak? Coś jeszcze pokażemy.
Prowadzę dalej, no.
Te inne prasy membranowe, bo tam
Tu stoi za nami też prasa membranowa nowa, zakupiona, bardzo z niej korzystałem, właśnie o kopyta powyginane leżą, także no do szafek, do tego wszystko pod... Naprawdę jest teraz dużo, dużo łatwiej idzie niż cofając się 2-3 lata wstecz.
No ale bo już macie wiele takich gotowych elementów, które możecie wykorzystać, albo ewentualnie trochę zmodernizować, nie?
Tak, oczywiście. Jak najbardziej, no staramy się tym klientom naprawdę udoskonalać te wszystkie nasze ich meble, ich fanaberie, za przeproszeniem można powiedzieć. No wszystkiego nie jesteśmy w stanie wykonać, jeżeli klient ma to oczywiście za Dodatkową łopatą, dodatkowe jakieś inne rzeczy możemy pozmieniać. Staramy się trzymać tych naszych układów, ale wiadomo, że kolorystyka i wszystkie inne rzeczy możemy pozmieniać, że klient chce coś naprawdę dodatkowego i my jesteśmy w stanie to zrobić i zaprojektować i że się zmieści, to jesteśmy w stanie to wykonać. Nie mam z tym żadnego problemu, nie? No co dalej? No wszystko jest tak u nas, no. Firma się rozrasta, cały czas na bieżąco jesteśmy w ciągłej produkcji, nie brakuje nam rąk do pracy. Pracowników mamy wystarczającą ilość. Z chęcią byśmy jeszcze przyjęli więcej, nie ma żadnego problemu.
Ale można tu powiedzieć też, że wspieracie Ukrainę, ponieważ też zatrudniacie teraz jakąś rodzinę nawet, nie?
Tak, bardzo mocno mamy. Oczywiście. Oczywiście, mamy w tej chwili na miejscu mamy trzech pracowników, nie wyjechało, bo pościągało swoje rodziny, którzy są tu z nami od kilku lat.
Taką...
No nie pojechali ze względu na to, że już tu mieszkają, żyją już długo w Polsce, zdają egzamin chłopaki, po polsku bardzo dobrze rozmawiają, ściągają swoich przyjaciół do pracy tutaj.
No ja widzę, że tak, że od wielu lat przecież odwiedzam was i widzę, że ten trzon, taki stabilny trzon cały czas jest.
Jest, jest.
Ci sami ludzie, którzy nabierają coraz więcej doświadczenia i myślę, że to jest bardzo cenne.
Tak, zgadza się. Tak, no staramy się, żeby ci pracownicy u nas jednak zostawali długo, długo, długo. Ja jestem już szósty rok leci, także no myślę, że to też już też o czym świadczy, nie?
Jak ten czas leci, Krzysiu? Dobrze, to
Sebastian, ja myślę, że na tą chwilę obecną, co tutaj mamy, że co dzisiaj ci pokazałem, moglibyśmy właśnie pokazaliśmy klientom przyszłym budującym
że jesteście w stanie zrobić praktycznie wszystko to, co sobie klient wymyśli, że jesteście firmą, która rzeczywiście produkuje, nie tylko opowiada, ale rzeczywiście produkuje.
jak najbardziej.
Ile w ciągu zeszłego roku wyprodukowaliście pojazdów?
W tamtym roku zrobiliśmy 71 sztuk wydanych gotowych kamperów.
No to...
4-5 tygodni potrzebuję na pojazd, robimy ich, mówię, tak około 9 naraz, także no 71 gotowych pojazdów wydałem, oprócz serwisów, oprócz innych, już nie liczę takich rzeczy jak tam serwisy czy coś takiego.
No tak, bo to jest jakaś tam oddzielna działka, która pewnie w przyszłości ona będzie już też samoistnym jakimś organizmem, nie?
Ja w tym, oddzielna działka, w tym roku, jasne, masz rację, w tym roku moim targetem jest około 107 zrobić, nie?
O, to
No, takie mam nadzieję, tylko żebyśmy się, no tutaj, żeby pojazdy były, to zrobię 107 sam, wiem, że damy sobie radę z tym, nie ma żadnego problemu, nie?
żeby pojazdy były.
Także tak to wygląda.
To myślę, że jeżeli zainteresowaliśmy Was, zainteresowaliście się ogólnie firmą Balcamp i tym, co powiedział Krzysztof, to zapraszamy albo ze swoimi pojazdami, bo również jest taka możliwość.
Jak najbardziej można.
Jeżeli macie swój pojazd, już jeździcie albo go wykorzystujecie w jakichś tam innych swoich działalnościach, chcielibyście go przebudować na kampera, zapraszamy. Również Balcamp takiego wyzwania się podejmie, a jeżeli macie nowe pojazdy, to już tym bardziej.
No to jest tym bardziej, zgadza się, zgadza.
Teraz największe problemy są z pojazdami,
Tylko i wyłącznie, nie? W tej chwili tylko i wyłącznie.
a to, co sobie wymyślicie, to na pewno tutaj Krzysztof i jego załoga to wszystko Wam zrealizuje.
Krzysztof ogarnie, tak?
Zapraszamy do Kolbud, firma Balcamp, strona internetowa www.balcamp.pl.
Tak to jest, tak to jest.
Tyle.
Dziękuję.
Do zobaczenia. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, to łapka w górę i czekajcie na kolejne materiały, które tutaj właśnie dla Was przygotowujemy.
Do zobaczenia.